Ogólnie jest ze mną Kubańczyk. Jak nas niesiesz w szkole? Ram pam pam, witam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się, mówi do was Budda i mówię do was w dzień, w którym mamy meetup. Meetup, na którym będę was woził Maverickiem, natomiast najpierw zupełnie co innego. Jesteśmy przy Makro w Krakowie. Jako że nie przewiozę was wszystkich moim Maverickiem, a na pewno troszkę się was znajdzie tam na miejscu, na którym się spotykamy, to musimy troszeczkę wyselekcjonować osoby, które przewiozę tym Maverolem. I idziemy do Makro, żeby kupić hurtową ilość pianek, takich typowych marshmallow. I już pewnie się domyślacie, o co chodzi. Natomiast wszyscy, którzy będą chcieli się przejechać Maverickiem, dostaną paczkę pianek. Kto więcej z tych pianek napcha sobie do gęby, ten Maverickiem się przejedzie. Pierwsze 10 osób przejedzie się Maverolem. Pierwsza osoba zgarnia 5 stówek, druga osoba zgarnia dodatkowo stówkę. Oczywiście dodatkowo jeżdżenie Maverolem, a żebyście się nie nudzili, żeby nie było, że przyjdzie 100 osób, a tylko 10 będzie jeździć, to z nami będzie na miejscu również Paris C43 albo Suprą, albo i tym, i tym i będzie woził was dodatkowo. Także bez zbędnego przeciągania lecimy do Makro po pianki. Trzymajcie się. W ogóle to nie wiem, ile pianek człowiek tak do buzi zmieści. Nie wiem, ja obstawiam 8, nie więcej niż 10, chociaż one się strasznie ubijają, więc no kupimy tych pianek naprawdę dużo, bo nie wiem, ilu was będzie. No powiedzmy, że będzie was 100 i każdy zmieści 10, czy tam każdy zmieści 12. To gdzie w ogóle są pianki w Makro? Znaleźliśmy smak dzieciństwa. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście w szkole burgery w sklepiku po 20 albo 50 groszy, albo czy mieliście takie duże paczki z żelkami, bo ja miałem. Ale mamy przede wszystkim pianki. Dobra, trochę pianek jest, to chyba nam wystarczy. No nie wiem, jest tutaj z 80 sztuk, myślę, pudełek, nie? Także będzie żarte. No jednak to było za mało. Więc jeszcze jeden kartonik. No to plan działania jest taki, że już jesteśmy z Maverolem, bagażnik w kijance zastępczej za A45, którego jak widzicie tutaj brakuje. Jedziemy Maverolem zatankować, jedziemy na miejscówkę do was. Poczekamy chwileczkę, porobimy sobie zdjęcia i tak dalej, żeby zdążyły się zebrać wszystkie osoby. No i mam nadzieję, że mamy wystarczająco pianek, żeby każdy z was mógł wziąć udział w tym challenge'u z pianką.
No i na pewno się podzielimy na dwie grupy, które chcą jeździć Maverickiem i które nie chcą jeździć Maverickiem, żeby nie było sztucznego tłumu. Git? Jest jakiś chętny na spróbowanie? Tak? To dawaj, ile zmieścisz?
Dogniataj kciukiem, kciukiem, do policzków.
Ty, żebyś zjadł.
Do końca.
Ile było? No to od nowa.
A coś do picia masz, czy nie?
Nie, mam płyn do spryskiwaczy. Pierwsza osoba za pianki zgarnia 5 stówek, a druga osoba stówkę. Pierwsze powiedzmy 15 się przejedzie Maverickiem, a reszta może się pakować do C43. Jeden z widzów przywiózł banana, ja to bardzo szanuję. Mamy jeszcze drugiego w schowku. Ten jest w ogóle jakiś zmutowany. Ustawcie się tutaj osoby po lewej, które chcą jeździć Maverickiem i nie boją się ubrudzić, i osoby, które nie chcą albo nie mogą, albo się boją jeździć Maverickiem, na prawą stronę. I tutaj będzie z piankami, a tutaj będzie C43. To tak, żeby było widać różnicę, gdzie są osoby, które chcą jeździć, a gdzie które nie chcą jeździć. Tak jak było na WF-ie w podstawówce. W szeregu, o właśnie, tylko nie odliczajcie. Lecimy, parara. Wszyscy mają otwarte pianki. Ja wsadzam jedną, mówię jedna, wszyscy wsadzają jedną. Nie wsadzacie każdy ile wlezie od kopa, tylko po jednej. Zaczną zaraz odpadać pewne osoby i wiadomo, że musicie to później zjeść. Czyli jeżeli będziemy przy 8, 9, 10, 11 i dajmy na to już będzie zwycięzca, ale tego nie zje, no to niestety bananowego życia nie będzie i odpada. No to walimy po kolei jeden. O, jak ja będę krzyczał, jak będę miał pełną gębę. Dobra, mniejsza. Dwójeczka szybko.
Od razu trójeczka, niech ładują każdą.
Trójeczka.
Czwóreczka.
Jak na WF w szkole.
Piąteczka. A już jest coraz gorzej. Ja mam mało pełną gębę. Szósteczka. 7, 8. Jak ktoś nie da rady, to wypluć. A tylko nie nosem. Dobrzy są. Są 5 stówek. No dobrze. Bananowe życie. To nie jest dobry.
Ci też.
Dobra, nie, to mnie przerosło. Ale wy możecie lecieć dalej. 13. 18.
Ja już odpadam.
Odpadasz?
No bo już na 16 odpadłem, bo nie przegryzam tego.
Ale chłop! 20. Patrz, jak mu leci.
No już nie ma.
22.
Koniec.
24. 25. O, kolega odpada.
No i tutaj już będzie koniec.
Patrz, po tamtym w ogóle nie widać. Dobra.
Zwężacie panowie, zwężacie. Tu też chyba koniec? Nie.
No co ty, chłopie?
Dobra, dopychamy jeszcze jedno.
Dobra, jeszcze jedna.
Czyli to będzie... Dały mi się takie tuczki i dopychać
Tego nie pogryzie.
To im się tam z tyłu już roztapia.
ich.
36. Każdy zmieści 10. Czy tam każdy zmieści 12. Dobra, to na czas teraz gryziemy.
No, minutę im tak.
No. 3, 4, start.
No to zobaczymy, który szybciej z nich wszystkich zje.
Tylko nie wyciągajcie ich z buzi. Muszą być wszystkie w buzi.
No, jeden spadło.
No ej.
Dobra, to mu dopchniemy, nie?
Dopychaj tam, dopychaj tam.
Masz tu?
On ma jeszcze w paczce.
Bo musisz te dopchnąć, bo ci wypadła.
Zobaczymy.
No nie przegryw.
Włączyłeś stoper też?
Ale nie wyciągaj z buzi. Gryziemy w buzi. O, tu kolega ma dobrą technikę, bo całą ręką.
No już. Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz.
Też bym zjadł, patrz.
Do końca życia już oczy zamknął. Dajcie więcej krzyk.
Jest! Zwycięzca! Ale drugie miejsce jeszcze lecicie.
Uwaga.
Ja
To wziąłeś wodę?
Nie, ja nie wiem, jak to zrobić, bo on popatrz, bo wypadały nie?
Tam z przodu są kałuże. Ale zjadłem wszystko.
Remis.
No to panowie po stóweczce, no nie ma co. Wodzianka. Nie ma lipy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, będę to wypier...
5 stówek.
Dzięki.
Pomachaj, żeby wszyscy wiedzieli. Proszę, Jagiełło. I Jagiełło.
Dziękuję, bo mam zimne, dziękuję bardzo.
No. Dobra, to zróbmy tak, że najpierw przejadę z paniami.
Haris, ty siadaj w prawej jazdy.
Proszę bardzo, bo ja tu teraz będę nagrywał pana odjazd.
Co będzie nagrywał?
Pana odjazd.
Dobrze, to odjedziemy przepisowo.
Wiedziak po tym, jak żeś wyprzedził, czy bus pasem, czy czym żeś ty wyprzedził? To od razu wiedziak, że to ty, to jest nim jak wątpliwość, ja sobie nie sprawdzili rejestracji.
No i powoli już kończymy, tutaj ostatnie 2-3 osoby przewieziemy i myślę, że to wszystko, bo już troszeczkę żeśmy pojeździli, wielu ludziom żeśmy frajdę sprawili, teraz trochę ujęć i po wszystkim. Tak z innymi nie jechałem. Ogólnie jest ze mną fake Kubańczyk.
Siemanko, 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 siemanko.
<laughs> Gość wygląda jak prawdziwy Kubańczyk, a mało tego mówi, że ludzie do niego podchodzą sobie z nim zdjęcia robić, no nie?
O zdjęcie.
Tak jak z Kubańczykiem, ale mniejsza, no. Ma tutaj wdzianko jakieś na egzamin, mówi, a tam są ludzie, którzy nam nie pozwalają jeździć, więc w planach mamy tam przejechać i pan kolega powie, że jest inżynierem i poinformuje, że tutaj trwają prace budowlane i że jest zakaz wstępu. <laughs> Także jedziemy.
Oczywiście. Jakie całe auto jest w błocie. Dobra mordy, ja się z wami żegnam. To był meetup z widzami. Woziliśmy Maverickiem C43, Paris gdzieś zaginął, więc podejrzewam, że albo go policja zatrzymała, albo dalej wozi widzów. Przewieźliśmy masę osób, w sumie nie liczyłem ile, myślę, że około 20 Maverickiem i troszkę więcej jeszcze C43, bo tam 3 osoby naraz lecą. Jeżeli chcecie więcej takich akcji, to zostawiajcie suba. Cała gęba w błocie pewnie, ale zostawiajcie suba, bo w 2020 milion subów. Jestem pewien, że damy radę to zrobić. O, jednak go policja nie zatrzymała, tylko przyjechał. Ale to nic. Ja się z wami żegnam, żegnam się z wami tym co zawsze, czyli... Bananowym życiem! Bananowym życiem się z wami żegnam, ale się wydarli, no. Także wszystkiego dobrego, milion subów. Jeżeli chcecie więcej takich akcji, to subskrypcja, łapka w górę, komentarz. Buja!
Panowie niebiescy przyjechali.
Ale co ja im zrobię, no nic im nie zrobię. Ja uciekam na.